Cześć, tu Ania. Fajnie, że jesteś na moim kanale. Zapraszam Cię na wyzwanie 10 dni, 10 minut. Ten trening będzie skoncentrowany na brzuchu. Zatem wskakuj na matę i zaczynamy. Połóż się na plecach. Nogi są wyprostowane. Możesz dać ręce wyprostowane za głowę lub podłożyć koszyczek pod głowę. Naszym zadaniem będzie kolumnowe rolowanie kręgosłupa z wykorzystaniem tego pociągnięcia ramion. Wdech w górę. Bardzo powolne, ale dokładne ruchy. I powoli opadamy. Segment po segmencie. Wdech w górę i wydech na dół. I ostatnie powtórzenie. Powoli, bardzo powoli, zwolnione tempo. Opadamy. Wiem, że to nie jest łatwe. Powolutku. Zrób głośny wydech. Zatrzymaj się na chwilę. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Przyciągnij maksymalnie dłoń. Unieś lewą nogę z nad maty. Jeżeli chcesz, możesz unieść także głowę z nad maty, ale bardzo spokojnie, tak żeby nie naruszać odcinka szyjnego. Jeżeli jest trudno, głowa spokojnie leży na macie. I będziemy naprzemiennie prostować i zginać nogi. Wdech, lewe kolano do klatki piersiowej, prawa noga wyprostowana. I zmieniamy. Oddychaj spokojnie. Pamiętaj, głowa nie musi być uniesiona, ale noga tak. Nie odkładaj nogi na matę. Bardzo dobrze, oddychaj.
5, 4, 3, 2, 1. Doskonale. Kolana zgięte, ręce za głowę, przeciągnij się. Teraz przy zgiętych kolanach powoli wróć do siadu. Powolutku, powolutku. Ok. Teraz opadnij tak, że czujesz, że już to jest Twój maks. Ręce przy sobie i boksujemy na boki. Jeszcze chwila, oddychaj. 5, 4, 3, 2, 1. Doskonale. Połóż się na matę, przyciągnij kolana, zatrzymaj się na chwilę. Wracamy. Leżymy na macie, kolana są zgięte. Teraz zapleć koszyk i kciuki skieruj za głowę. Twoim zadaniem jest maksymalnie dociskać kciuki do maty i docisnąć odcinek lędźwiowy do maty. Tak jakby zassać pępek w kierunku do kręgosłupa. I teraz trzymamy zgięte nogi lub jeżeli możesz, dodaj rowerek. Cały czas trzymaj plecy dociśnięte do maty. Jeżeli czujesz, że plecy się odrywają, zmniejsz zakres ruchu nóg. Jeszcze chwilę oddychaj. Trzymaj plecy. Dociskaj kciuki. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Pobujaj na boki.
Ok. Wracamy jeszcze raz w leżeniu na plecach. Przejdziemy do pozycji martwego robaka. Kolana zgięte, plecy dociśnięte, ręce w górze. I naprzemiennie prostujemy jedną nogę i jedną rękę dajemy do tyłu. Pamiętaj o tym, że jest to przeciwstawna ręka do nogi. Trzymaj plecy. Ostatnie powtórzenie. I teraz połóż się cała na macie, poprzeciągaj na boki. I wracamy do pozycji siedzącej. Przyciągnij kolana maksymalnie do siebie. I teraz chcemy unieść stopy z nad maty. Jeżeli możesz, maksymalnie staraj się utrzymać kąt 90 stopni i trzymaj. Jeżeli chcesz, robimy naprzemiennie dotknięcie stopą do maty. Oddychaj. Brzuch napięty, plecy proste, luzuj barki. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Głośny wydech. Rozluźnij kolana. Kładziemy się z powrotem na matę. Teraz ramiona szeroko lub zgięte w łokciach. Nie ma to większego znaczenia. Dociskamy odcinek lędźwiowy do maty. Unosimy stopy 90 stopni. I teraz z wydechem na boki. Pamiętaj o tym, żeby nie oderwać łopatek z nad maty. To nie musi być mocny zakres ruchu. Ważne, żeby był świadomy. Łopatki przyklejone.
I ostatnie powtórzenie. Bardzo dobrze. Kolana do klatki piersiowej, głowa do kolan. Luźno. I ostatnie ćwiczenie przed nami. Oczywiście nie może zabraknąć deski. Idziemy do bocznej deski. Jedna strona. Szykujemy się. Pamiętaj, że stopy możesz ustawić jedna przed drugą lub jedna na drugiej. Unieś rękę w górę i trzymaj. Odpychaj się od maty. Mocny dystans pomiędzy biodrami, pomiędzy talią a matą. I uwaga, teraz będziemy dokładać w dół pośladki i wracasz. Jeszcze chwila. I ostatnie powtórzenie. I usiądź. Wiem, że pali. Ja też to czuję. Uwierz mi, trener też się męczy. <laughs> Druga strona. Oddychaj. Głęboki wdech i wydech. Opadamy biodrami. Wracamy. Jeszcze chwila, <laughs> a nie mogę mówić i robić ćwiczeń. <laughs> I ostatnie powtórzenie. Brawo! Udało Ci się. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Pamiętaj, 10 dni, 10 minut z życia i płaski brzuch. Do zobaczenia na kolejnym treningu.